Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, ostatnio sporo dobrych wiadomości z rynku jubilerskiego, co prawda międzynarodowego, ale no, jeżeli wszędzie będzie się działo dobrze, to w końcu również nasz rynek ruszy. I znalazłem takiego newsa, który mówi o tym, że firma jubilerska Choy Tai Fook z siedzibą w Hongkongu otworzyła swój pierwszy sklep w Bangkoku. Bangkok jest oczywiście stolicą Tajlandii i stanowi to krok w rozwoju firmy, ponieważ firma planuje otwarcie kolejnych sklepów w Australii oraz w Kanadzie. Nowa lokalizacja w centrum handlowym Siam Paragon w Bangkoku wyróżnia się charakterystyczną dla marki ponadczasową czerwienią i stanowi połączenie nowoczesnej elegancji z dziedzictwem kulturowym, tak przynajmniej twierdzi firma. Sprzedaje się tam kolekcję biżuterii i ubrań, które są dostępne wyłącznie w tym kraju w Azji i związane są z lokalną kulturą. Grupa Choy Tai Fook prowadzi, to składa się na nią ponad 5000 sklepów na całym świecie i ona zamierza zwiększyć swoją obecność w różnych lokalizacjach, w których sprzedawane są dobra luksusowe. Chodzi o to, aby wykroczyć poza swoją podstawową działalność, poza te tradycyjne miejsca działalności, które są zlokalizowane na terenie Hongkongu i w Chinach kontynentalnych. Firma planuje otworzyć swój pierwszy sklep w Australii i pierwszy sklep w Kanadzie do końca czerwca bieżącego roku, a na Bliski Wschód planuje wejść w ciągu 2 kolejnych lat. Po otwarciu sklepu na lotnisku Changi w Singapurze, który był takim pierwszą jaskółką, która wskazywała na to, że ta ekspansja będzie w ten sposób przebiegała. Firma powołała nowego dyrektora. Firma powołała nowego aktora, to nie jest dyrektor, to aktor Yang Yang na stanowisko globalnego ambasadora marki, aby pomóc w promocji marki na arenie międzynarodowej. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy aktor Yang Yang jest tak powszechnie znany na świecie. Ja w każdym razie nie wiem, o kogo chodzi.
Ale za to Chow Tai Fook ma nadzieję, że ta współpraca pomoże w stworzeniu wyrafinowanej i nowoczesnej tożsamości marki. No oby, chociaż nie wiem, czy nie lepiej byłoby z lokalnymi aktorami w różnych miejscach świata tworzyć współpracę po to, żeby reklamować właśnie na tych rynkach, markę reklamować na tych rynkach, na które ona planuje ekspansję. Nie wiem, czy chiński aktor jest na tyle znany, żeby w Tajlandii czy w Kanadzie, szczególnie w Kanadzie albo w Australii, móc przyciągać klientów do tej marki. Czas pokaże, zobaczymy. Jak widać, branża rozpędza się i to rozpędza się coraz szybciej, coraz więcej informacji o tym rozpędzie dostajemy z rynku. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.